Stąd powinien być piękny widok. Asterixie, góra się już kończy.
A, jesteśmy na samym szczycie. Czcigodny powinien już być blisko. Starcze, czy to pan jest czcigodny ze szczytu?
Tak, jestem czcigodny ze szczytu. A wy, nieszczęśni śmiertelnicy, przychodzicie po zagadkę.
Świetnie! Cieszę się, że nie pomyliliśmy góry. Powiedz szybko tę zagadkę o czcigodny. Niezbyt tu ciepło na Teutatesa.
Chwileczkę. Czy wiecie, szaleńcy, że jeśli nie dacie właściwej odpowiedzi, pogrążycie się na zawsze w otchłań piekielnych czeluści? Tak!
Po wejściu aż na samą górę? O nie! O nie! Tak się nie robi. Nieładnie.
No więc, co z tą zagadką?
Biedni szaleńcy! Chodźcie za mną! O, moje kości!
Powinien pan wybrać się nad morze, to by panu dobrze zrobiło.
O, zarozumiali śmiertelnicy! Jeden z was, mając zawiązane oczy, musi mi wskazać. Możecie się jeszcze wycofać?
No już, prosimy o zagadkę.
Jeden z was musi odpowiedzieć, która sterta bielizny prana była na Olimpie w proszku bogów.
Ta, jest delikatniejsza, bardziej miękka.
Tak, udało mu się. Rzeczywiście ta bielizna jest bielsza i delikatniejsza. Bogowie piorą w proszku Olimp, który czyni bieliznę bielszą, delikatniejszą i nie niszczy.